Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jakie pytania warto stosować w ankietach, kiedy z nich korzystać i czego unikać, aby zebrać wartościowe odpowiedzi. Dobrze dobrane pytania to klucz do skutecznej ankiety. Pomagają uzyskać konkretne, porównywalne i prawdziwe dane, a źle dobrane mogą zniechęcić respondentów i zniekształcić wyniki. Zacznijmy od najczęściej stosowanego pytania jednokrotnego wyboru. To dobra opcja, gdy chcesz, żeby respondent wybrał tylko jedną odpowiedź. Jeżeli chcesz zebrać więcej niż jedną odpowiedź, użyj pytania wielokrotnego wyboru. Respondent może zaznaczyć wszystkie odpowiedzi, które go dotyczą. Pamiętaj, aby oznaczyć opcję wiele odpowiedzi w panelu po prawej stronie. Skala ocen świetnie sprawdza się przy ocenie wrażeń i opinii. Możesz też użyć skali N P S od zera do dziesięciu, aby zbadać lojalność swoich klientów. Pytanie otwarte pozwala zebrać więcej szczegółów i jakościowy feedback. Da Ci zdecydowanie więcej kontekstu, ale może być nieco trudniejsze do analizy. Pytanie macierzowe umożliwia porównanie kilku elementów jednocześnie, na przykład różnych aspektów usługi. Jest wygodne i zdecydowanie oszczędza miejsce w formularzu. Na koniec pytanie z logiką, czyli takie, które wyświetla się tylko w określonych warunkach. Pozwala skrócić ankietę i dostosować ją do odpowiedzi uczestnika. Pamiętaj, unikaj pytań niejasnych czy podwójnych, zbyt ogólnikowych lub sugerujących odpowiedź. Zbyt długa ankieta też działa na niekorzyść. Lepiej zadać mniej pytań, ale takich, które są bardziej przemyślane. Jak widzisz, dobrze dobrane pytania to podstawa skutecznej ankiety. Korzystaj z różnych typów pytań, dopasowując je do celu badania.